Ludzie z wsi i małych miasteczek nie mają pojęcia o skali imigracji Ukraińców, o tym, że w miastach są ich miliony i dalej głosują na swoje PiS i P S L i tak jak im ksiądz powie. Pasą się kłamstwami z telewizji. Z kolei młodsi z dużych miast są zahipnotyzowani lewacką, obłąkaną propagandą, z mózgami upranymi przez lewacki system edukacji, który produkuje lewackich duraków. A wszyscy z kolan przenoszą się do niewolniczego leżenia twarzą w dół pod presją urzędów, sądów, różnych kontroli, policji i tak dalej i tak dalej. Pod presją układów. W czasie drugiej wojny światowej wyrżnięto prawdziwe elity, tych co myśleli samodzielnie. Ci, co zostali, wspólnie budują raczej wielki tępy, zaczadziały motłoch. Bardziej dynamiczni i młodsi wyjechali dawno na zachód. Tam też mają prane mózgi, ale tu w Polsce jakby jeszcze bardziej, sformatowane do bezmyślnego naśladowania usłyszanych w telewizji haseł. Pełnoskalowa wojna, wartości europejskie, skrajna prawica, ruska onuca, akcja afirmatywna, osoba niebinarna, pseudonaukowy, teoria spiskowa, inkluzywność, demokracja. Chyba że jesteś w dwóch procentach ludzi, którzy myślą, a nie w reszcie, która najwyżej myśli, że myśli. Tak to teraz wygląda. Nadzieja w waleniu się światowego systemu hipnotyzowania całych społeczeństw. Chodzi po pierwsze o instytucję U S A I D, która razem z C I A kontrolowała cały przekaz medialny na Zachodzie. Chodzi też o pedofilskie i sataniczne elity i o grupę kontrolującą to wszystko, głównie narodowości finansowej. Znajdź Marek Meram w internecie.